Moi kochani, witam Was serdecznie w trzecim odcinku testowania dodatku Ranczo. Oczywiście dziękuję jej za możliwość pogrania wcześniej. Ten znak właśnie migający na ekranie dla nowych widzów jest spowodowany tym, że jest to taki wczesny dostęp. I moi drodzy, jeszcze nie planowałam rozpoczynać tutaj nagrywania, ale coś tu się takiego odwaliło, że po prostu byłam zmuszona zacząć w tym momencie. Jest 7:34, Oliwia zaraz idzie do szkoły, ale miała taką zachciankę, że chciałaby zebrać sobie tą trawę preriową. Mówię, spoko, niech będzie. Znalazłam gdzieś tu w okolicy i ona, zbierając to siano, w ogóle zebrała 7 tych takich snopków, powiedzmy. Zebrała też, jak możecie zobaczyć, nektar. Na razie jeszcze Wam nie pokazuję, ale zaraz Wam pokażę, za ile jest ten nektar. Jestem w głębokim szoku. Po prostu Wam może pokażę, już nie trzymając w niepewności. 2310 długo leżakowany. Nie wiem, znalazła go gdzieś w tej trawie, ktoś go zgubił. W każdym razie, no, ja jestem po prostu w głębokim szoku, więc sprzedamy ten nektar za 2310. Wow, mamy 2525 simoleonów na koncie, 7 snopków i w ogóle ma tutaj też żaby, ponieważ ojciec ostatnio jej zebrał właśnie. Dobra, klikniemy Ci tak, żeby Cię kamera za tobą podążała może. O, tak, tak. Dziękujemy bardzo. I mamy szybki przeskok do naszego Stefanka, czyli taty Oliwii, który właśnie ma taki komunikat. Dajcie mi szpadel w dłoń. Stefan rozkwita razem ze swoimi pnącymi się w górę roślinnymi przyjaciółmi. Czy to pączkujące uczucie to znak, że lubi ogrodnictwo? Myślę, że lubi. No i w związku z tym, że mamy tyle pieniędzy, to zdecydowanie Stefan kupi sobie dzisiaj tą maszynę do robienia nektarów. Jestem w szoku tym, co się wydarzyło. Po prostu wow. Jestem ustawiona teraz na tryb budowy i w ogóle wiecie, jestem najgorsza w first looki, ponieważ nie przejrzeliśmy tak naprawdę dokładnie, co jest w tym dodatku, ale chciałabym tutaj na szybciutko Wam może pokazać kilka rzeczy z kategorii zajęcia i umiejętności, bo myślę, że to jest najciekawsze. Tutaj mamy taki jakby parkiet do tańca tego kowbojskiego, także tego nie chcemy. Mamy tutaj takie pianinko czy fortepian, w każdym razie fajnie wygląda, ale też tego nie chcemy. Tu są jakieś elementy do ćwiczenia z naszymi końmi. Tutaj mamy stojak do przechowywania nektaru piwniczka. I zaraz sobie tutaj coś przeczytamy, tylko nie wiem, czy jak tu Ci postawię, to znowu będziesz mógł przechodzić, czy nie. Bo tu bym miała takie malutkie miejsce, gdzie by się to zmieściło. I o tej półeczce Wam właśnie przeczytam, że te obiekty idealnie nadają się do przechowywania słodkiego nektaru. Każdy z nich zawiera 13 miejsc na butelki. Dodatkowo można je ustawiać na sobie lub obok siebie, tworząc wymarzoną nektarową piwniczkę, albo pozostawić je w samotności jako pojedyncze regały. No zobaczmy, da się jedno na drugim.
No i tutaj chyba na razie pozostaniemy przy tej jednej właśnie półeczce. Zresztą nie wiem, czy znowu nam tutaj nie przeszkodzi w dochodzeniu do łóżka, tak jak to było w poprzednim odcinku. I tutaj mamy tą maszynę do przyrządzania nektaru owocowa pycha. Witaj w miejscu, w którym znajdziesz wszystko, czego potrzeba do przyrządzania nektarów. Te akcesoria umożliwią Ci wytwarzanie prostych napojów, a następnie awans do wyższej szkoły jazdy. Zakorkuj swój nektar i poczekaj, aż stanie się leżakowany i osiągnie doskonałość. Zalecamy dokupienie stojaka do leżakowania nektarów, który przyspieszy ten proces. No i dzięki temu będziemy mieć umiejętność robienia nektarów. Ok. Jeśli chodzi o takie inne rzeczy, tutaj mamy jakiś bar, tu jest piłka dla konia, jakieś ognisko, trawa preriowa, krzak, w którym można sikać, no i taki miejski kibelek, to oczywiście tego nie będziemy kupować. Dobra, Stefan, myślę, że tutaj sobie spróbujesz przyrządzić nektar, tylko tak, nie mamy żadnych tych naszych, moglibyśmy zrobić z siana, z tej trawy, ale to wymaga trzeciego poziomu. Na razie kupmy sobie może te, bo rozumiem, że nasze tutaj roślinki jeszcze owocków właśnie nie dały, po to je właśnie tutaj nam zasiałam. Ok, klikamy play. Oliwka wyszła do szkoły. Kupmy podstawowe. Może kupimy sobie... O matko, jak drogo! 14 za jedno jabłko? <laughs> Powariowali, słuchajcie. Dobra, to kupimy sobie, czyli jednak opłaci się hodować swoje. Zrobimy sobie z tego jabłka, ewentualnie kupimy sobie ziemniaki, to sobie tutaj gdzieś dosiejemy. Ok, to sobie odklikniemy i spróbujemy zrobić nektar jabłkowy. Ziemniaczany pewnie jeszcze nie możemy. Zaraz, gdzie tutaj są te ziemniaki? Są, ale na poziomie drugim, więc spróbujmy zrobić na razie ten jabłkowy. No ja jestem po prostu, słuchajcie, w szoku jeszcze po tym pierwszym nektarze. No i mamy 1782, więc myślę, że jak Oliwka wróci, to pozwolimy jej wreszcie kupić jej wymarzonego konia. Także to się stanie dzisiaj, a tymczasem zobaczmy, jak on tutaj sobie to gniecie. Moi drodzy, spauzowałam, ponieważ tutaj nasz Stefan się przewrócił. Zobaczcie, tutaj nasza owieczka mała leci. <laughs> Wkurzył się tutaj jakieś, widzę, że niekoniecznie przyzwoite słowa nawet padły. Dobrze, nasza tutaj owieczka do nas dokicała. Zobaczmy, ona się pewnie jakoś tam... No właśnie, poczekajcie, co tutaj mamy? Projekt grupowy. Czy Oliwia powinna postarać się włożyć w ten projekt jak najwięcej od siebie, czy pozwolić innym odwalić? Dobra, dodajmy coś od siebie. Widząc, jak ciężko pracuje Oliwia, pozostałe dzieciaki zaczęły się obijać. Żaden dobry uczynek nie ujdzie bezkarnie. No cóż, tak to wygląda. Ona się tutaj czuje tak średnio, więc może byśmy ją tak ostrzygli, może.
Później opieka. Nakarmmy z butelki. Nie wiem, porozmawiajmy. O, tam coś on ma jakiś się zawstydził. Zaraz, poczekajcie. Stefan właśnie zdobył pierwszą butelkę nektaru jabłkowego. Otwórzmy notatnik. Nektar jabłkowy. Klarowny nektar o wyrazistym smaku, zbalansowanym profilu i maślanej konsystencji. Dobrze wchodzi i szybko wychodzi. Świetnie nadaje się na piknik. Główny składnik jabłko sprawia, że simowie czują przypływ inspiracji. Jeśli nektar jest co najmniej krótko leżakowany, inspiracja nie znika, nawet gdy nektar opuści organizm. Aby leżakować nektar, należy pozostawić go w nieotwartej butelce. Gdy zawartość butelki stanie się krótko leżakowana, pozytywne działanie nektaru ulegnie wzmocnieniu, a negatywne osłabieniu. Największą wartość pieniężną ma długo leżakowany nektar. Proces leżakowania zachodzi szybciej, gdy odbywa się w piwnicy, a znacznie szybciej, gdy przebiega w stojaku do leżakowania nektaru. Więc nie wiem, czy wystarczy nam, że ten stojak mamy w sypialni, czy jednak lepiej byłoby, gdyby stał w piwnicy w stojaku? <laughs> Nie wiem. Dobra, spróbujmy. Ja w ogóle chciałam tak jako pierwszy to wypić ten nektar. A gdzie on jest? Chyba jeszcze go tutaj nie wyjął z tej maszyny. Chciałam właśnie przetestować, jakby to było go jednak wypić. Gdzie jest nasza w ogóle koza? Koza siedzi tutaj. Nie wiem, czy ty się jakoś tutaj zblokowałaś, że ty nie możesz stąd wyjść. Matko, co tam było? Poczekajcie, bo ja się aż wystraszyłam. Co tutaj pisało? Umiera z głodu. Zaraz tutaj przyjdziemy i cię opieka nakarmimy. I wyczyścimy jeszcze. Oh my gosh, to niedobrze. Okej, on tutaj jest bardzo brudny, śmierdzący i nie wiem, co się stało. Mam wrażenie, że on tam się zaciął przy tej maszynce, więc musiałam zresetować tego Stefana. Także wszystko mu się odkliknęło. Dobra, nakarm... Aha, teraz będzie czyszczenie, ale to cały czas mamy, że umiera z głodu? Nie, już jest okej. I możemy ewentualnie potem wydoić. I tutaj naszą owieczkę też musimy. Owieczko, moja droga. Owieczka jest tu. I później ją również może opieka nakarmimy i opieka wyczyścimy. Mamy nowe ziemnioczki do zasiania. I teraz tak, tutaj do naszej półeczki może podjadę i sobie ten nektar schowamy. Chociaż właśnie chyba zaczęłam mówić, że miałam ochotę, żeby ten pierwszy nektar jednak zrobiony przez niego jest kiepskiej jakości, nie jestem jakoś wspaniały, więc chciałabym się go po prostu napić zwyczajnie. Po prostu wypić. Nalej dwie porcje, nalej trzy porcje, cztery. Aha, bo to pewnie ma jakieś porcje też, więc spróbujemy sobie to zaraz. No i nasze maluszki ogarnięte, więc ja tutaj kliknę mu po prostu może, żeby nalał porcję. On tam coś sobie szedł jeść, ale to za moment. W międzyczasie też zdążył wziąć szybki prysznic. Poczekajcie, żebym ja to dobrze zobaczyła. Pokaż na... O. Jak pięknie! Słuchajcie, wow. Dobra, zobaczymy, co zrobisz z resztą butelki. Rozumiem, że już tej reszty pewnie nie będziemy mogli sprzedać. Dobra, możesz sobie to wypić? Wypij.
Siadasz, wstajesz, no halo. <laughs> Okej, zobaczymy, czy będą jakieś efekty po tym nektarze. I co z tą resztą możemy zrobić? Poczekajcie, możemy nalać, schować, wyrzucić. Na pewno już chyba nie będziemy mogli do tej naszej półki. No właśnie, już się nie da. Więc no nic, może sobie to... A do lodówki? Tak, do lodówki, tak? Jeszcze sobie ewentualnie zobaczymy, poczekajcie, dobra, kliknę play, a my sobie zobaczymy, ile to będzie. 6 dni będzie. Okej, jest on zainspirowany. Oliwia wróciła ze szkoły i chyba raczej tam za dobrze jej nie poszło. Dobra, ty to posprzątaj, to też. Oliwka, pokaż nam się. Wiem, że jesteś tutaj zła, pokaż się przodem. Przodem, przodem, moja droga, to jak się ładnie odwrócisz, to będzie dla ciebie nagroda. Dobra, mamy, podeszła, okej. Więc ja myślę, że klikniemy tutaj naszej Oliwii, co by wreszcie kupiła tego konia. Więc zadzwonimy na giełdę zwierząt gospodarskich, kupmy konia i przypiszmy do legowiska. I tu są już takie droższe konie i wydają się być chyba pewnie bardziej takie, no, że tak powiem, <laughs> porządne. Mam na myśli, że są takie dobre w obyciu. Dobra, mamy cyklona. Niezależna, bojaźliwa, inteligentna. Powiem Wam, że tak, no tak spojrzałam wzrokowo, który mi się najbardziej podoba. I podoba mi się na przykład ten Starbuck. <laughs> Starbuck? Senior. To senior to nie wiem, to trochę przykre będzie, bo on pewnie za długo nie pożyje. A tu jest jeszcze taki król. Też jest senior. No nie, a tak z wyglądu mi się spodobały, słuchajcie. Tu jest jeszcze ta słodycz, dorosła, ogier, energiczna, odważna, przyjacielska. Bierzmy tego może słodycz, bo to jeszcze ten cyklon mi się nawet w miarę podoba. Ale też jest seniorka, klacz, a to słodycz to jest ogier, czyli chłopiec. Okej, powoli się muszę wdrożyć w te zasady. Dobra, bierzmy słodycz może, okej. Zobaczymy, jak to będzie. Zostanie jeszcze 800 simolonów. Czy ty wyjdziesz pewnie, tak? Myślę, że pewnie gdzieś tam pojedzie taka królicza nora i zobaczymy, jak już wróci. Zniknęła dokładnie. I mamy kupiono konia. Zawsze miło powitać nowego konia w rodzinie. Temu zwierzakowi przyda się imię. I mamy słodycz. Myślę, że to jest całkiem słodkie imię, więc zostawmy ten słodycz, okej. I jestem na maksa podekscytowana, ponieważ pojawił się już koń. I tutaj widzę, że nasz Stefan tutaj coś chciał podejść. Matko, musimy chyba spauzować, bo za dużo emocji. Gratulacje! Posiadasz konia. Opieka nad koniem wymaga dużo pracy, treningów i mnóstwa troski. Jeśli chcesz zapewnić koniowi poprawną opiekę, będziesz potrzebować kilku obiektów. Zaopatrz się w nie, odwiedzając sekcję zwierzaki w kategorii poza domem. W trybie budowania. Niektóre z pomocnych obiektów to paśnik, korytko na wodę, legowisko dla konia, duża piłka i przeszkody i beczki. To wszystko już mamy w tej naszej zagrodzie, która była na początku. Spróbujmy tutaj może z nim, nie wiem. Nie wiem, przytulmy go może na początek. No jest tutaj bardzo, bardzo ma czerwony ten, jest bardzo zła. Oh my gosh, minusy poleciały, dlaczego?
O nie, co to miało być? <laughs> Nie wiem, co to miało być. Czemu to jest takie aż fioletowe? Oh my gosh, on jest jakiś zły na nas. Czy my możemy w ogóle nim... Przestraszony jest. Ojej, nie chciałam cię przestraszyć. O matko, jak to teraz zrobić? Dobra, poczekajcie, coś delikatnego. Może wymasuj, albo co się stało? Może najpierw co się stało. Dobra, spróbujmy to. Co tu mamy? Uzupełnij paśnik. Dobra, zaraz sobie to zrobimy. Dobra, przeczytajmy. Słodycz jest przestraszona, ponieważ się spłoszył. Wiele rzeczy może zdenerwować konia. Miłe gesty i otucha powinny pomóc. Zdobyty temperament. Nowo zdobyty temperament pomoże koniowi o imieniu Słodycz w relacjach towarzyskich z simami i innymi końmi. W miarę rozwoju umiejętności interakcje te będą dawały coraz lepsze efekty. Konie z dobrze rozwiniętym temperamentem będą rzadziej zrzucać jeźdźców, o matko, oraz lepiej radzić sobie podczas wykonywania prac społecznych oraz takich aktywności jak zawody westernowe, skoki przez przeszkody czy czempionat. Aby śledzić postępy rozwoju umiejętności konia o imieniu Słodycz, otwórz jego profil w panelu związków. Ok, spróbujmy może, nie wiem, więcej opcji. Przyjazne, wymaga dobrej przyjaźni, podrap, wymasuj szyję. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, jak się obchodzić z koniem, moi drodzy, ale widzę, że to w miarę pasuje. I tu otworzyłam ten cały profil w tych naszych znajomych. To jest ciekawe, ponieważ nie mogę wejść tutaj na panel sterowania tym koniem, mogę tylko zobaczyć w ten sposób. I mamy tak, słodycz kurek, energiczny, odważny, przyjacielski, brak zwycięstw w konkursach, temperament tutaj ma tylko, aha, czyli on po prostu musi rozwijać ten temperament, zwinność, skoki i wytrzymałość, także bardzo fajnie. Przyjaciel, mamy taki związek z nim i tak, na razie mamy, że jego wartość to 1000. Na wartość pieniężną wpływają poziom jego umiejętności, wyniki w konkursach i jakość opieki. Wow, także można go tak, wiecie, rozwinąć i sprzedać dużo drożej pewnie. Nie wiem, czy bym, wiecie, miała serce to później zrobić, jak już się przywiążemy, ale spróbujemy. Słuchajcie, może spróbujemy jeszcze coś zobaczyć, jaka może być opieka. Wyczyścić kopytka, wyszczotkować sierść, może to zrobimy. Zawołaj konia do picia, zawołaj, zmień strój, zaplanuj stroje i wyślij do domu, ponieważ można nasze konie ubierać. Może sobie zaraz wejdziemy do kasa. Co będzie? Szczotkuję go. A później może ty się przebierzesz, zmień strój, ponieważ ja w końcu jej dorobiłam ten trzeci strój. Uuu, co ty jesteś taki straszny? Ten ogon do góry, nie wiem, czy to coś znaczy. Tak, ja przeczytałam na internecie, że jazda w krótkich spodenkach to faktycznie nie jest dobry pomysł, więc zrobiłam jej te długie spodnie i spróbujmy może, nie wiem, spróbuj, albo jeszcze nakarmmy z ręki może, trawo z trawy preriowej, a najeżdżając na niego to co mamy, że jest przestraszony, głód wspaniały, energia wspaniała, zabawa, towarzystwo, higiena, wszystko jest wspaniałe, ale dobra, spróbujmy go nakarmić, może nas dzięki temu polubi. No wygląda, że coś tam rośnie, a nie, temperament mu rośnie. Zeżar sobie i spróbujemy może go dosiąść. Zdobyta umiejętność jazdy konno. Dobra, spróbujmy, niech wsiądzie i zaraz sobie przeczytamy. Matko, co ty masz jakiś kapelutek na sobie? <laughs> Niekoniecznie mi się to podoba. Dobra, wsiądź.
I może wejdziemy sobie, słuchajcie, do kasa, tylko najpierw sobie przeczytajmy to. Zdobyta umiejętność jazdy konno. Nowo nabyta przez Simkę o imieniu Oliwia umiejętność jazdy konno będzie się rozwijać podczas jazdy. Wysoki poziom tej umiejętności umożliwi Simom otrzymywanie silnych nastrójników podczas jazdy, zwiększy ich szanse na wygraną w zawodach w centrum jeździeckim, a także zmniejszy prawdopodobieństwo zrzucenia z konia. Brzmi to strasznie. Spróbujmy sobie wejść tutaj z naszym słodyczem do kasa i zobaczyć, cóż tam można w tym kasie porobić. Może ogólnie włączymy sobie tutaj na konsoli tryb edycji całkowitej i zobaczymy, jakie tam będziemy mieć ewentualnie jeszcze możliwości, takie, które byśmy normalnie nie mieli. Czyli to tam można mu jakoś pozmieniać pewnie jakieś kolorki, sierść, czy tą grzywę, ogon i tak dalej. Więc wchodzimy sobie i modyfikujemy w Stwórz Sima. I mamy go, mamy tego naszego tutaj konika. I teraz tak, co możemy sobie tutaj popatrzeć ewentualnie? Słodycz. Nie mamy, mamy, że to jest American Saddlebred. Matko. Tutaj mamy do wyboru te cechy. Cech jest tyle. Tutaj na ten moment chyba, aha. Nie będziemy tego edytować absolutnie. Tylko tak, zobaczymy, co my tu właściwie możemy zobaczyć. Nie wiem, możemy tutaj pozmieniać mu kształt głowy, uszy. Możemy sobie tak popatrzeć. Kształt głowy też są różne. Nie będę go tutaj edytowała, ale chcę po prostu popatrzeć z wami. Pysk, oczy. Nie widzę jakoś dużych różnic. Róg, może być nawet róg. Możemy sobie tak chwilowo kliknąć. I co będzie takim jednorożcem? Nie wiem, czy dzięki temu będzie miał jakieś dodatkowe skille <laughs> czy coś, ale w każdym razie no, nie chcemy mieć jednorożca, chcemy normalnego konika i możemy go ewentualnie pomalować. Tego nie lubię, nigdy tego nie korzystałam z tego w psach i kotach, choć nie ukrywam, że niektórzy potrafią zrobić piękne przeróbki zwierząt, na przykład tygrysa, z kota zrobić tygrysa i tak dalej, ale ja tego nie będę robiła, więc tutaj sobie cofniemy. I teraz tak, mamy do wyboru, o, rasy mamy. Także tak to wygląda. Można krzyżować rasy. Jestem ciekawa w ogóle, czy można robić, czy w ogóle można mieć małe konie. Tego nie wiem, a zobaczmy sobie ewentualnie tutaj, tu sobie klikniemy. Może być źrebie, czyli wyglądałoby, że chyba może się urodzić. Może z biegiem czasu kupimy sobie drugiego konia i stestujemy to. Okej, tego już nie chciałam. Chciałam teraz tak, rasy, sylwetki. Myślę, że ma całkiem spoko sylwetkę, nie będziemy kombinować. Sierści. O, tu można, widzicie, czesać tą grzywę w różny sposób. Myślę, że ma bardzo ładną grzywę. Umaszczenie. Także tutaj możecie sobie szybciutko zobaczyć, jakie są ewentualne kolorki. Nie będę mu tutaj zmieniała. <laughs> Tu podobny do krowy, ale okej. Dalmatyńczyk nawet trochę taki lekko. Stroje. I teraz tak, on ma tutaj, może tak też tutaj szybciutko sobie popatrzymy.
Ma to siodło i o ile siodło moim zdaniem jest spoko, tutaj ma takie coś na pysk, nie wiem jak to się fachowo nazywa, ale ten kapelusz nie chciałabym chyba, żeby go miał. To nie wiem, czy jest to konieczne, żeby to mieć. Ewentualnie, czy moglibyśmy to mieć w kolorze tego siodła. Albo może mieć to beżowe, a siodło w kolorze też beżowym. Nie jestem przekonana. Może taki brązik? Kurczę, powiem wam, że jeżeli o mnie chodzi, to <laughs> będzie ciężko. Dobra, zostawię może to bordo. Myślę, że to do niego pasowało. Tylko teraz to na tym pyszczku. Czy to jest konieczne? A, on to musi mieć chyba, tak? Bo tutaj też coś ma. Nie da się tego całkowicie zdjąć. Nie da się. Czyli tak to wygląda. Dobra, więc zostawmy mu to może w ten sposób. Szkoda, że to nie jest podpisane, żebym wam powiedziała. Aha, jest siodła, uzdy, okej, czyli nauczę się nowych słów, derki i dodatki. <laughs> Okej, więc tak to wygląda. Myślę, że takie skarpetki, jakieś kokardy to nie jest mój klimat, więc zostawmy go po prostu tak, jak teraz wygląda i wróćmy pobawić się po prostu już dalej w grze. Okej, spokojnie, spokojnie, koniczku. I co, spróbujemy może jakoś pojeździć czy coś? Spauzujmy. Wybierz się na spokojną przejażdżkę. Dobra, spróbujmy, zobaczymy, jak to będzie. Jak to będzie nam szło. No chyba musi to być, żeby tutaj miał te lejce, czy jakkolwiek się to nazywa. Okej. Zdobyta wytrzymałość. Nie wiem, czy możemy jakoś tutaj przodem was zobaczyć. Matko, jaka przerażona, zobaczcie. Dobrze, więc popatrzymy sobie, jak to będzie wyglądało. Pewnie lepiej by to wyglądało na tej kamerce, no właśnie. Myślę, że zdecydowanie tak, ale jak wiecie, no ja niekoniecznie w tą Sims 3, ale na po prostu poczet <laughs> tego, żebyśmy zobaczyli, jak ona jeździ, to sobie tak chwilkę popatrzymy właśnie może na tej właśnie kamerze. Także na razie bardzo delikatnie, bardzo widzę z takim niepokojem, ale może <laughs> powolutku do celu, do tych zawodów, do tego czempiona i tak dalej. Wkrótce może będzie lepiej, mam nadzieję. Także jedziemy sobie powolutku, zaraz będę kończyła ten odcinek, on jest cały czas dalej bardzo przestraszony. No powiem wam, że trochę się obawiam, ponieważ ja nie mam żadnego pojęcia o koniach. Raz, słuchajcie, raz w życiu jechałam na koniu, jak byłam mała. To było wiele, wiele lat temu i było to dla mnie przerażające, po prostu straszne. Także koniecznie dajcie znać dzisiaj w komentarzu pod tym filmem, kto z Was umie jeździć konno, kto z Was chociaż raz w życiu koniem się, że tak powiem, przemieszczał. Dobrze, kochani, ja na chwilkę zatrzymałam, ponieważ chciałam tu jakąś foteczkę zrobić, także przeszedł po tej wodzie, mega to wygląda, bardzo fajnie i jedziemy sobie dalej.
Okej, tam nie wiem, czy to ona <laughs> prowadzi, czy to koń prowadzi. W każdym razie, no cóż, może trochę przyspieszymy. Znaczy w sensie przyspieszymy kamerkę, a nie konia. Dobra, bo tutaj trochę spanikowałam, więc tak to wygląda. No dobra, i oprócz tego, że ona jest oczywiście brudna i głodna, to ma tutaj jeden nastrójnik, który się wybija na prowadzenie, czyli podziwiaj scenerię, przejażdżka konno po świecie. Przyjemna przejażdżka pośród malowniczych widoków, tego właśnie potrzebowała Oliwia, więc bardzo fajnie, kochani, myślę, że ja będę już na dzisiaj kończyła ten odcinek. Zapraszam Was oczywiście do oglądania dalej. W playliście powinniście mieć już kolejne filmy nagrane wcześniej, także serdecznie Was zachęcam, żeby obejrzeć nawet przed oficjalną publikacją. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie i pa pa!